Siemaneczko, witam was na kolejnym odcinku z Hellcase'a. Macie konkursik, linkę macie w opisie, wystarczy wpłacić z kodem szejkes D dwieście sześć C, minimalnie cztery dolki i otworzyć skrzyneczkę Glock osiemnaście. No i macie wtedy szansę wygrać trzy oto fajne skinki. Prawy górny róg, wpisujcie sobie kod szejkes, aby otrzymać darmowe siedemdziesiąt centów i dziesięć procent do depozytu. Możecie sobie wpłacać skinami, z N P M, karty płatnicze, naprawdę dużo metod płatności, a my sobie dzisiaj przetestujemy skrzyneczki, no ulubione na tej stronce, na przykład Gold Style, czyli moja ulubion-, mój ulubiony pojemnik, przepraszam. No i oczywiście macie jeszcze evencik, gdy sobie wpłacamy na Hellcase, to możemy odbierać tokeny lub gdy otwieramy skrzyneczki, no i możemy te tokeny wydać sobie tutaj w różne eventy, na przykład kółko, znaczy koło fortuny tak jakby. Y, co tam, event store, czyli no sklepik, możecie sobie zakupić coś, no i tak dalej. Więc serdecznie polecam. Lecimy, rozpoczniemy sobie od skrzyneczki U S P Case, tak mówiłem, U S P Case jest naprawdę bardzo fajną skrzyneczką. No kiedyś otwierałem mega dużo, czy mówiłem to na poprzednim odcinku, przepraszam, o Glocku osiemnaście. Lubiłem te dwie skrzynki U S P i Glock, robiłem sobie z tego bitwy kiedyś. Uuu, no i dziewięć dolarów i tutaj bardzo ładnie tam leci, bardzo ładny dropik nam leci. No i to mi się podoba, jest proficik, pierwsza skrzyneczka oddaję. Więc otwieramy jeszcze raz. I zobaczmy teraz, co nam dropnie. cztery dolary, ok. No to otworzymy sobie jeszcze raz. Lecimy piętnaście dolarów. No i zobaczmy, co nam tutaj dropnie. Czy coś fajnego, czy, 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 czy co? Chyba nam to się nie zwróci. sześć dolarów. No dobra, no to spróbujemy teraz może gloczka. Gloczka jeszcze raz otworzymy. Niech będzie gloczek. Spróbujmy. I gloczek, gloczek nam tutaj nie oddaje. Próbujemy jeszcze raz. Jeśli naprawdę mamy dużo balansu, więc możemy przetestować te skrzyneczki porządnie. Pojemniki najbardziej pewnie będę chciał, znaczy na, na pewno dużo otworzę tych pojemników. U, tu już siedem dolków nam polecił jeden gloczek. Dobra, jeszcze raz. I przejdziemy sobie do już trzeciej skrzynki. I czy nam to odda? To nam chyba Glock Neo Noir może oddać. Dobra, oddaję. Dobra, jest proficik ładnie. Trzecia skrzyneczka, trzecią skrzyneczką będzie Black Case. O, Black Case, też lubię tą skrzyneczkę. Ono to fajnie oddawała. Ale zobaczmy, czy nam teraz oddaje. No i tutaj możemy też dropnąć, jak widzicie, tokeny. Więc to jest mega spoko. Bo tokeny możemy sobie wydać na jakieś skinki. O, jest proficik na, no, na sklep wydarzenia, na przykład Koło Fortuny, czy, czy, czy na ranking możemy też również wydać. Więc naprawdę mamy dużo metod, żeby no te tokeny wydawać. Dobra, kolejny raz profit, zawsze coś, sześćdziesiąt jeden centów. Dobra, ostatnie otwarcie i lecimy sobie do skrzyneczki Gold Style.
I, i, i zobaczmy. Nam leci bazyliszek. I dwadzieścia dwa dolary. I spróbujmy Gold Style'a teraz. No, możemy sobie pozwolić na dziesięć pojemników, ale ten Gold Style najbardziej na bitwach oddaje, szczerze wam powiem. Polecam na bitewkach go otwierać, ale no tutaj też może coś oddać. O, Natus może być coś warty. Dobra, czy, czy, nie, myślałem, że już będzie to, ten Natus drogi, ale dobra, jednak nie jest. Dobra, próbujemy jeszcze raz, sprzedajemy, otwieramy ponownie. No i zobaczmy, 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 czy nam coś tutaj poleci. No, tutaj jest naklejka za pięć dych na pewno. Więc sprzedajemy, lecimy do next skrzyneczki, zaraz zrobimy sobie bitewki. No co mi tak poleciało na dół? O dobra, <laughs> zgubiłem się. O, elementowe skrzynki, niech będzie to za dwa dolki. Szyb, szybko otworzymy, damy sobie fast modzika, czyli po prostu klikam spację i szybciej mi otwiera skrzyneczki. Jeszcze raz to zrobimy tak. Dobra, lecimy do skrzyneczki za szesnaście dolków chyba. Tak, za szesnaście dolarów. Raz dziesięć. O, tu już wydajemy troszkę więcej, sto sześćdziesiąt dolarów, dosyć sporo. Sobie jedno otwarcie, ale dziesięć skrzyneczek otwieramy naraz. Ej, to może oddać, bo dosyć fajne itemki poleciały. Dobra, sto siedemdziesiąt trzy dolki, jest profit, jest proficik. Więc jeszcze raz próbujemy. I co, będziemy sobie lecieć zaraz do bitewek. Zobaczmy, czy nam teraz A W P Wildfire, dobrze, dobrze. U S P, o, to odda, to odda, no właśnie. sto sześćdziesiąt dziewięć, ładnie i tak, jest proficik. No i ostatnie otwarcie i lecimy na bitewki. Tutaj nam leci, leci. To nam może zabrać, to nam może już zabrać. Ok, i lecimy na kontrakt i damy sobie tryb medium. Dajmy sobie jakieś tam skinki. Może W P Wildfire na razie nie będę dawać. Yy, dajmy sobie takie skiny na razie. I tutaj mamy sto pięć dolarów w itemach. No i możemy takie coś dropnąć, więc spróbujemy. Zobaczmy, czy nam się uda, czy nam się nie uda. Jest, udało nam się sto dwadzieścia osiem dolków zdobyć, więc jest top G. No i lecimy na bitewki i sobie rozpoczniemy, rozpoczniemy. Rozpoczniemy sobie od skrzyneczki. Na pewno Gold Style. Damy sobie Gold Style'a. No, możemy dać dziesięć sztuk. Na cztery osóbki. Od razu bociki sobie dodamy, żebyśmy nie czekali. No i wjeżdżamy! Dawaj Gold Style, pokaż klasę, pokaż tutaj nam fajne naklejki. Ale no fajną naklejkę trafia już tutaj bot po prawej stronie, po mojej prawicowej stronie. Więc niedobrze, niedobrze, bo już ma sześć dyszek. No i patrzcie, pierwsza skrzynka, bot już ma sześć dyszek, nie?
Ale to się jeszcze wszystko może okazać. Wszystko... O, na przykład wszystko się okaże. A nie, to naklejka sześć dolarów, a dobra. Bo jest taka podobna naklejka, która kosztuje pięć dyszek. O, to już dwadzieścia pięć dolków. Ale jeszcze jest czas. O, Godson może być coś warty. No właśnie, już tutaj bot się odbija trzeci. A my się kiedy odbijemy? Dawaj, Hellcase'ik. Coś fajnego pokaż. O, Godson znowuż to dla jakiegoś innego ziomeczka. osiem dyszek. No to skrzynka jest naprawdę mega fajna, tylko trzeba, trzeba mieć farta. Musimy się poszczęścić. I patrzcie, proszę, niech to będzie drogie. No, dwadzieścia siedem dolarów tylko. Taką samą bitwę tworzymy, bo ja po prostu wierzę, wierzę w ten pojemnik, że odda. Po prostu wierzę, nie? Po prostu wierzę, że odda. A jak nie odda, to no lipa, nie? Ale próbujemy, próbujemy. piętnaście dolarów. No, no już dla bota. Teraz szesnaście, ale i tak nie jest źle. Ale i tak w sumie bot wygrywa. Ja tu liczę, liczę na tą naklejkę F N A F, która kosztuje sto czterdzieści dolarów. No jakby ona dropła, no naprawdę, no to już jest pewna wygrana. Albo, albo Natus. Te naklejki są mega drogie w tym pojemniku. U, a nam w ogóle w lewo poleciała taka, taka dosyć mocna i ładna. Ale chyba, chyba nam nie chce dropnąć. Ale to zobaczymy jeszcze trzy pojemniki. Jeszcze są trzy pojemniki. Wszystko się okaże, wszystko się okaże. Ej, no ta bitwa coś kurczę nie chce dać, nie? Serio. O. Nie, to wlepa z... O nie, dla bota, no nie, no. No i G G, przegrywamy to. Ale no na odbitkę mam pomysł, co zrobić na odbitkę. Na odbitkę możemy stworzyć bitwę. Może Fukan Long. Po prostu taka jedna skrzynka na dwie osoby. Albo dropnie, albo nie dropnie. Wszystko się okaże. Zobaczmy teraz. Wszystko się okaże, czy nam coś dropnie, czy nie. Nie, proszę. No nie, no patrzcie, tysiąc siedemset dolarów z czterystu, nie? Co ten bot w ogóle ugrał? Dobra, skrzynka Hardened. Hardened, bo jeszcze nie nagrałem odcinka, jak testujemy tę skrzynkę, to teraz wrzucę dziesięć skrzynek na trzy osoby, spróbujemy tak. No i dobra, lecimy z bitewką, dziesięć skrzyneczek Hardened, no i liczymy, że dropniemy tą kosę, to jest taka, no procentówka typowa, ale no jest szansa, jest szansa, żeby cokolwiek dropnąć. No, pięć siedem nam leci, czterdzieści osiem dolarów, no i to też są ładna kwota, bo skrzynka kosztowała tylko dwadzieścia pięć, no to mamy profit. O, bociki też trafiają, ale w gorszym stanie.
No ciekawe, ile kosztuje tutaj Factory New i StatTrak Case Hardened. Zaraz zobaczymy w sumie. Dobra, mamy kosę, jesteśmy pierwsi z koską, ale powiem wam tak, to jeszcze nie koniec, wszystko się okaże, bo no kurczę, zostało jeszcze, jeszcze, jeszcze cztery szanse, żeby dropnąć koskę dla bota i oczywiście dla mnie. Coś mówiłem, coś mówiłem. Proszę, niech tam jeszcze dropnie kosa jedna. No by naprawdę mega super, mega miło by było. No nie, no bot Henry trafia jeszcze tą lepszą kosę. I dawaj, złoty strzał. No złoty strzał niestety się nie udał, także unlucky. Dobra. Jeszcze tak, na koniec tego odcineczka może spróbujemy skrzyneczkę Grandmaster. Otworzymy ją, a raz dziesięć, a czemu by nie? Czemu by nie? Czemu by nie? <laughs> Ale liczymy, liczymy na coś fajnego. Mamy rękawiczki i Karius Fail, tak jest, to będzie drogie, to musi być drogie. dziewięćset dolarów, o to chodziło. No i elegancko, dziękuję wam za odcineczek, do następnego, siemano.